Dzień kolejny, 25 lipiec, godzina 10 rano. Kombajn przesmarowany, przedmuchany, z rana paszowóz zrobiony i zatankowany. Ruszamy dzisiaj, próba pszenżyta. Tutaj dobrze. Próba pszenżyta i lecimy. Kosimy ile się da. Gdzieś do godziny 16, żebym potem zdążył poprasować słomę, bo nadają deszcze i po prostu trzeba zapierdzielać. Ale wszystko blisko komina, to się wyjeżdża, sprawdza, dobre to dobre, nie to nie. Także co, widzimy się już na polu. I będziemy ustawiać kombajn. W tym roku ustawienia książkowe, jeśli chodzi o klepisko. No i trzeba wszystko dopasować, żeby się ładnie młóciło, mąki nie było. W tamtym roku było coś źle ustawione, za dużo pociętych ziaren. Dlatego w tym roku trzeba tego przypilnować i ustawić kombajn jak należy. Tutaj też niedługo pszeniczka do koszenia. No kłosy są piękne, zobaczymy co w kłosie. Ogólnie ludzie mówią, że zboża źle o zimę nie sypią, także mimo tej suszy u nas oziminy jeszcze jako tako dały radę. Zobaczymy, jak to u nas będzie się prezentować, jak będzie plonowało. Ale że dzisiaj wiaterek, chociaż ten odbiór będzie w miarę nie za gorąco.
Słoma zdrowiutka, taka żółciutka. I co, zaczynamy od najgorszych kawałków. Tam potem dalej w oddali kupa przepału. Pszenżyto Tadeus. Mamy tylko hektar w tym roku na nasienie, żeby potem nim siać ogólnie odmianę Mondeo. Ale dzisiaj zaczynamy od Tadeusa, jest na najgorszych działkach, więc no coś tam jest w tych kłosikach. I sprawdzamy, co tu z tyłu słychać. Kłosiki domłócone. Wychodzi, że domłócone. Jeszcze tutaj teraz. Dobrze jest, nic nie leży. O, tutaj ewidentnie przepał wpada. No 10 rano, także to może jeszcze nie być aż takie dobre. No ale zaraz będzie próba wilgotnościomierzem i zbadamy. Wygląda na to, że słoma będzie. No pszenżyto w tym roku do pasa. Można powiedzieć do siusiaka.
Ale tu wieje? No tak to ziarno nie jest takie najgorsze.
Dobrze się tnie, kurde, obroty mam już małe, klepisko w słomie nie ma nic.
Nie.
12,5.
Tniemy.
Ale jedzie. Ale kurde, może wczoraj było lepsze.
Tniemy. 13, no ale rano jest jeszcze.
A potem będzie lepsze.
Jeszcze wysypiesz na przyczepkę, to zmierzę.
Teraz było spod lasu i...
Jeszcze teraz przejedź i dopiero obserwuj.
Patrz ty słomnie, czy wilgliwy jest, czy kłosów nie ma i pod słomą.
Czekaj, to mi daj mi te urządzenie. No sprawdzałem już, no to dobrze było.
Żeby potem nam nie rosło.
Dobra, niech to odwieje, dopiero będę spatrzył, bo to ładnie się kurzy. Godzina 10 i 13,5, on oszukuje około pół. Także nie ma co na to patrzeć, 13%. On nam delikatnie zawyża. Także na nim do 14,5 nawet można kosić. Nie no, wymłocać dobrze wymłaca. Zobaczymy w innym miejscu. No wymłacać luks, wymłaca także. Co?
Przy płocie zostawić wszystko.
Dobra.
Jest.
Badamy na szybkości. No jest, widać wypalone, pomarszczone, ale może coś tam będzie lecieć. Pszenżyto. Z tym chociaż dobrze próbę się robi, bo nie trzeba tak dużo dosypywać. Elegancko, 12,8. Wiadomo, tamten objazd był pierwszy raz. Także zawsze od lasu, nie lasu, to jest mokrzejsze. Także można jechać na pełnej. Tutaj muszę iść zobaczyć, czy może kosić od wierzbów. Tutaj pół siewnika pszenicy, ale zobaczcie, jaka tu pszenica. Kłosy wszystko na dół, a będzie dobre tutaj. Dobre.
Chociaż żmijka też wystawiona, bo będziemy jeszcze próbowali łubin ciąć i będzie wszystko bigowane. Dobra. To jest wszystko na styku, aż mi tak zawadza, jak przyczepkę wykipruję. Dobrze jest. Dobra, teraz następne w tamtę stronę. No to co, widzimy się już na kolejnych kawałkach. Tutaj tak się prezentuje. No i na razie około 5 ton na pewno. Najgorsze kawałki. Też tutaj w miarę wysokawe. Tutaj jedno. Przez drogę jest drugie.
W miarę porównywalne to samo. No i tak pewnie będzie się kręciło. Około szóstki może się na koniec zakręci, bo to by było i tak dobrze. Tutaj pszenżytko skoszone i dało jak na razie najlepiej. Około ósemki, ale widać tak samo, że wały słomy. Tutaj trzecia klasa ziemi od połowy już plon nadgoniło. A teraz lecimy ciąć łubin. Tej plantacji wam w ogóle nie pokazywałem. Jak myślicie, tona z hektara będzie? Tutaj 2 hektary. Kawałek po lewo, jak i po prawo. Pierwszy raz łubin, ale słaby rok trafił, bo susza. Ziemia popękana. Co tu, stronki nie za duże. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy, cztery, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 4, 6 stron, 4, 6 ziarek w stronku. No i wam powiem, że po 4 stronki praktycznie jest. 2 tygodnie temu zastosowany sklejacz i desykacja. Tutaj, żeby te chwasty padły. Może co i uleci z tego. Ale widzicie, o, to się wszystko łamie. Także pora najwyższa to kosić. Tak to ładnie tutaj strukturka zostaje. Także jutro nadają opady, dlatego dzisiaj walczymy jeszcze z łubinem. Co się uda, jeszcze złapiemy pszenicy. No i biorę się jeszcze dzisiaj za prasowanie słomy, żeby ona po prostu nie zamiękła, bo sucha jest. A po prostu odpuszczamy cięcie dalsze.
Co mierzymy? No to mierzymy. Pszenżyto nie, jęczmień nie, owies nie, kukurydza nie. Łubin niebieski tylko jest? Wychodzi na to, że tak, dobra. To łubin niebieski niech będzie. Jeśli to, co ci zbrakło oprysku, to się...
Co?
To, co ci zbrakło oprysku, to zielone jest.
Ej, to się wjebało i to niedobrze, ale gruchocze.
No.
Ale rzadko tego jest, to tam to że dojdzie.
Ale ze 3 tony to pewno będzie, to że to ciężkie jest.
A jakby to wziął, wykiprował tu, gdzie ten jęczmień, to musiałem wigować to? To z tyłu za wyciągiem.
No mogę to i wykiprować.
I bez razem mlił do świni tam za 2 tygodnie czy za coś i jęczmieni. Przecież tam tyle luzu jest.
Ale ty, to wijka jest, tak?
Ta, to wiejka.
To kurna z wijką nam sprzedał.
No.
Ale dobra, i tak to na mielenie idzie i tak. Ale chyba to dobrze sypnęło, mi się <laughs> wydaje.
Nie no, Mundek z hektara miał tyle, a my z dwóch.
No ale jaki rok teraz, nie? Dobra. Ty, ale suchy jest, 12,5. A do 15 chyba może mieć. Dobra, więcej nie będę mierzył, bo to widać, bo jak ciążę suchutkie. 2 hektary, 3 tony tu na pewno jest. Teraz ile tego domielać dla świń? A, to ręcznego nie ma.
I co, chyba tak jak teraz. <clears throat> I będzie. Nie wiem, czy to grube, czy nie grube. No i co, to by było na tyle dzisiaj. Trochę pszenżytka nakoszone. Trochę łubinu tutaj wrzuciliśmy w jęczmień. Niech to sobie razem leży. Tutaj jakoś najwyżej się troszeczkę tą łopatą podwali i tyle. I na dzisiaj zakończamy. Zaraz podpinam prasę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!